Poszliśmy z Miłoszem na żuka, do dziewczyn. Maciuś sobie jedzie Wartburgiem sam. Jak cichutko to jest, kurczę.
No.
Ja pierdzielę.
Hybryda. No, jakbyś miał sobie zaplanować wycieczkę, to byś za chuj tego nie zaplanował.
No nie, no bo to nie ma co planować. To jedziesz przed siebie, patrzysz na mapę.
Tylko że spotkasz żuka i sobie
No, dokładnie, no. I nagrasz zajebiste ujęcie w zajebistym towarzystwie. Zaraz pijesz kawkę.
Jeszcze zjeżdżał tarpan, jak wjeżdżaliśmy.
Tak, spotkaliśmy tarpaniarzy.
Spotkaliście?
Tak, na podjeździe, jak my podjeżdżaliśmy. Zaczepię i pokazuję, żeby coś zabrać.
Patrycja, weź daj naklejkę. Co? Daj naklejkę.
I Maciuś idzie tam odebrać coś. Hello! Pan na truskawki pan zbiera.
Ja cię kręcę.
Gdzie są jakieś plusy jeżdżenia z Wartburgami? <laughs>
Thank you. Co tam, Maciek, masz?
Dawaj dziewczynom!
Dobrze.
Pokaż to.
Daj mi tam jeden worek lodu.
Jeszcze umył pan wodą. Piękna sprawa.
Są dwa worki? Nie.
Faworki?
Nie, bo myślałam, że dwa niósł, nie wiem czemu.
Aha.
A, jam, jam, jam.
Chcesz truskawkę w ogóle?
Ja pierdzielę.
Ja sobie jedną wezmę.
Masz, bo ja nie lubię jeść takich rzeczy. Towarzystwo lepiej zmieniło się, teraz jest nam tutaj luksusowo. Tam dziewczyny. No wiem, twojego telefonu instagramowego, no. Kurde, zjechaliśmy już z tych gór. Powiem wam, mistrzostwo świata. Droga D915 w Turcji, najniebezpieczniejsza droga na świecie. Tak mówią, tak piszą. Przejechaliśmy, jesteśmy już na dole. Nie zakładamy maski, bo na płaskim idealnie się wóz chłodzi. Dziewczyny się przejechały Wartburgiem. Wracam już do żuka swojego. Cóż mogę więcej powiedzieć? Wartburg jest wspaniale brzydko brudny, a mi pada bateria. Ciśniemy dalej. Cel zaliczony. Tak jak powiedziałem, to był pierwszy element tej podróży, który mnie naprawdę zajarał. Kocham jeździć po górach, kocham patrzeć na góry, kocham te widoki. Tyle. Idę się ładować. Do zobaczenia wkrótce.
Kolejny wspaniały przystanek we wspaniałym miejscu. Nic nie będę mówił, wystarczy tylko popatrzeć. Rzuć tego Begiezora! A tam śmieć. Prezentuje się wspaniale. Wartburgiem. Tutaj. Z Polski. Ze śmietnika utopcem obrzydliwym.
O, utopiec, to był taki w Wiedźminie, kurde, obrzydliwy potwór, to też jest utopiec. <laughs>
Topiec BGZ?
Utopiec, no.
To ze względu na wóz, nie?
Co?
Ze względu na wóz, bo tu kurwa
Ale jak już byśmy stanęli, to kurwa byśmy musieli cofać.
10% podjazdu jest.
Temat jest taki, zatrzymaliśmy się w jakiejś miejscowości, w takim czymś takim i zjedliśmy jakieś rzeczy, kofty. No tu śpi sobie wilk jakiś, bo mu gorąco. Tak to wygląda. Wszyscy przychodzą i zaglądają pod maskę, bo otwarta, ale dziwią się i patrzą na chłodnicę, która jest z tyłu. O, tak jak tutaj na zaprezentowanym obrazku. Fajna miejscowość, taka droga. W jedną stronę z poboczem i drugą drogą dzielonym pasem zieleni w tym upale, więc ładnie, fajnie. Smacznie nawet było. Git. Gumka spadła spod chłodnicy, na której ona się, że tak powiem, amortyzuje, bo ona ta chłodnica <laughs> skakała, kurde, na tych dziurach i teraz waliło o ramę. Ale zaraz się włoży. Dobrze, że nie wypadła. O, tutaj jest, o. O, hop, cyk, myk, fik. Jedziemy z otwartą. 100% do sensu.
I tak, przesuwa się ten fotel.
Mamy małą awarię fotela.
Tak sobie jedziemy, raz w górę, raz w dół. Strasznie mordę se sparzyłem na tej górze. Coś tu masz początek, krewkę.
Płynie rzeczka, płynie po tureckiej krainie, płynie sobie, płynie, rado zaraz.
Co? Wartburgiem zaraz se polecę. Dajcie dziubdzie, dajcie kiece. Wartburg Thousand daje radę, ja z początkiem sobie jadę. Jesteś Maciuś Benio nasz, kierował dzisiaj pół dnia. Nie zabił nas na skałach. Wziąłem buty.
Co to znaczy? Weź włącz tłumacza, można pić tą wodę?
Tą drogę również możemy polecić. D050. Chyba, Maciuś mówi. Jest cały czas wzdłuż rzeki i prawie nie ma tutaj żadnego ruchu. Mijały nas może, nie, ze 4 samochody. Cisza i spokój. I cały czas jedziemy doliną w rzece. Doliną rzeki. Może. A teraz przyszliśmy umyć mordy i się napić ze źródełka.
BG, BG łapka, BG, BG łapka. Mamy tunel.
Będziemy wjeżdżać do tunelu, który wydaje się długi.
Idziemy, jest nowy i nowy. W jednej części widzieliśmy, że jest zamknięty. A teraz będzie info. No ale czuję, że się wspinamy ostro. Na ostro.
Nie, krótki.
566 metrów. Ale kolejne będą dłuższe.
Tutaj kolejny. Prawdopodobnie zostały wybudowane jako jakaś tam droga, może strategiczna, bo bardzo duża tama była za nami, wzdłuż drogi D050. Ten tunel będzie miał z kolei 2859 metrów.
Prawie 3 km.
Prawie 3 kilometry. No, powiało chłodem. Edeś ile na wadze?
No, dozwolone. 50.
Zapadła noc, my dalej w tureckich górach, zbliżamy się już w stronę Morza Czarnego. Jesteśmy dalej na drodze D050, omijamy właśnie zamknięty tunel jakąś boczną drogą. Po prawej stronie zbiornik wodny, prawdopodobnie jest to znowu jakaś nagromadzona woda przed tamą. Rado popindala na ostro.
Chłop nas blokuje jakiś.
No jedzie jakiś PGZor. Dobra, zaraz będzie tunel, go sobie wyprzedzisz.
Niektórzy lewą walą w sprzęgło, a ja z lewej walę w długie. Nie, Wagner? To jest bardzo wygodna sprawa walić długie z guzika lewą stopą. Jest ciemno w pytę, jedziemy po górach, ale Wartburg daje radę. Wszyscy dajemy radę. I tyle chciałem powiedzieć. Nic nie widać, widoków nie ma. Są serpentyny, tunele, mosty. I co? Jadziem! Kurde faja. Jest 21:37, nie kłamię. Naprawdę tak jest godzina. Jesteśmy jakieś gdzieś na stacji w górach. Wbijam się na stację, a to akurat sobie panowie policjanci wstali. Od razu nas przyszli. Kamery, zdjęcia, ale nie w celach, że im się podoba, tylko chyba na tą maskę zwrócili uwagę na dachu. Powiedzieli, że nagrywał film, zrobił zdjęcie.
On świecił latarką tylko, czy nagrywał film?
Powiedział, że no, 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 no. A ja mówię, że very hot. I sobie poszli. Ale tak czy siak montujemy tą maskę, bo już jest chłodniej w sumie. A ja chyba pociągnąłem pana na takim fotelu komputerowym, a przyszedł właśnie sobie. Usiadł po drugiej stronie stołu. I jemy sobie lody.
Chcesz powiedzieć o panie policjancie?
No już opowiadałem, że przyszedł i sobie poszedł i bo maska była na dachu, ale i tak ją założyliśmy, bo już się chłodno zrobiło. I nie będziemy robić popeliny większej niż robimy, więc... Ale sobie poszedł, nie kazali nam jej założyć, ale... Nie.
Zrobił zdjęcia na pamiątkę i poszedł.
Może wysłał gdzieś, żeby nas kontrolowali zdjęcie.
Może.
Może tak być.
Panie, to musiał być jakiś inny Wartburg. Na pewno nie my.
No panie.
Bo ty masz właśnie takie jakąś naleciałość, że to zawsze musi być na twoją twarz, kurde, zbliżenie.
Nie na moją twarz, no gdzie?
No tak musi być zawsze u ciebie.
Nie, to... Nie.
Tak. Albo się kręcisz w kółko, albo nagrywasz swoją japę.
A, no to się kręcę krótko jak bura suka po sklepie, tak? Wiem. I można się zżygać. No to tutaj będziecie mieli niezły roller coaster.
Tak. O, o, o.
Bębny dają radę, kurde, faja. To trzeba umieć hamować. Nie?
Piszczy jak czechosłowackie wesołe miasteczko.
Prypeci, kurde, faja. Wszystko jest git, tylko oprócz tego, że tutaj to już wiele razy wspominałem, moja znajomość języków obcych jest na takim poziomie średnio dobrym, ale myślę, że sobie poradzę. Idzie pan coś tu każe robić. A kurde faja, to wyjeżdżam z Turcji. Sam. Paraburgiem. Przede mną pan w Motorcycles. Jakiś śmieszny. Ale dobra, nie będę nagrywał, bo jak to wiecie lub nie, na granicach tak średnio z nagrywaniem. Nie wiem, zatrzymali mnie jeszcze raz i kazali mi zapłacić. Coś mi kazali zapłacić. Tylko nie wiem co, 34 wariaty to. Ale nie wiem kurde gdzie. Więc idę się dowiedzieć. Gdzieś. Tylko najpierw gdzieś przyparkuję. Musiałem zabecalować 34 liry. Za co? Nie wiem. Ale dostałem jakiś kwit. Myślę, że on może być ważny. Cokolwiek to jest. Nadal nie wiem, gdzie są <laughs> moje ziomki. Ale radzę sobie świetnie. Jest to kolejne wyzwanie, nie pierwsze na granicę, kiedy musiałem poradzić sobie sam. Tak. Więc stoję teraz w korku z ciężarówkami i z innymi pojazdami mechanicznymi.
Na różnych tablicach. Dużo jest tych, co wam powiedziałem wcześniej. Jestem upocony, umormolony i dzisiaj kończymy tą przygodę w Batumi, moi mili. W Gruzji. Czas zjeść czeburaki i chinkali i wszystko, co gruzińskie, bo gruzińskie jedzonko jest pyszne. A oni umieją w mięsko. Nie pokażę wam, co tu się dzieje, albo wam pokażę, ale to na szybko. Tu jest korek taki, tyrefery, tu pan z Rosji sobie, tfu, z RUS sobie cofa. I tak oj. Miłosz i Maciuś są już w Gruzji, a ja jestem na pasie ziemi niczyjej. Zrobiłem turecką, czekam w korku na gruzińską. Jestem tak spocony, ta dzisiejsza droga była męcząca. Łącznie nie wiem, ile dzisiaj zrobiliśmy. Nie wiem, czy to jest ten 9, czy to 10, czy to jest 8 dzień. Jest niedziela od chwili czasu, od 23 minut. No cóż, trzeba swoje odstać. Kurde faja. Mam nadzieję, że nie będą. Turek sprawdził bagaż, otworzył, zobaczył, zamknął. Zobaczymy, jak Gruzini przyjmą też ten nasz wspaniały pojazd marki Wartburg IFA. Ciekawe, co powiedzą na przegląd bezterminowy, jako że to zabytek. Nie wiem, czy patrzą na to, czy patrzą tylko na dane, czy się zgadzają z paszportem kierownika. No cóż, sprawdzimy, zobaczymy, ocenimy. Jakoś sobie radzę. Faja, upocę się tu jak świnia. Jedyne, co pamiętam, że trzeba zwrócić uwagę, chociaż nigdy nie byłem w Gruzji. Wiem, bo tak słyszałem. To radary pochowane po krzakach, w samochodach. Także trzeba jeździć zgodnie z przepisami. Tak będę próbował. Nocujemy dzisiaj w Batumi. Zostajemy w nim 2 dni. No dzisiaj odpoczynek. Jest już zanim dotrzemy, zanim stąd wyjadę, miałem będzie pierwsza, druga myślę. Może coś się uda przekąsić. W sumie jest sobota na niedzielę, pewnie tutaj trwa jedna wielka impreza. Zobaczymy, jak się potoczą losy. Najpierw dotrzyjmy do hotelu, wykąpmy się, bo dzisiaj cały dzień w drodze. Prysznic w wodospadzie.
I jedzenie w przydrożnym barze. Jednak głód już trochę doskwiera i nieświeżość jest wyczuwalna. Także, no cóż, mogę powiedzieć z tego miejsca. Wartburg daje radę, kurde faja. Miałem ogromny stres, strasznie się denerwowałem, strasznie było wszystko nie tak, jak być powinno. Wszystko na ostatnią chwilę, no ale widocznie jest dobrze zrobione. Miłosz zrobił prima sort silnik, a ja resztę, więc tutaj wspólnymi siłami udało się. Co dalej? Dalej zobaczymy. Wszystko przed wami i przed nami. Ale tak jak wspominałem, nie wiem w którym to odcinku, czy może nawet w tym, bo nie wiem jak to będę składał. Ta przygoda dopiero się zaczyna. Także już nie będę nic nagrywał. Do zobaczenia po drugiej stronie, w Gruzji. Elo! Terefere prima sortis. Zbiórka chyba ma, zaraz wam powiem, jeszcze o tym wspomnę. W tym momencie nasza zbiórka ma 61 210 zł na dzieciaki. To dzięki wam. Serdecznie jeszcze raz dziękuję z tego miejsca, z granicy. No myślę, że udało nam się osiągnąć coś niesamowitego. Nasze założenie mimo wszystko i tak było jakieś przeogromne, bo założyliśmy sobie 30 tysięcy. Kwota podwójnie przebita. Mistrzostwo świata, czyli jednak ktoś nas ogląda i trwa z nami w tej walce, w tym wariactwie i w tych marzeniach w sumie, bo to są takie marzenia podróżnicze. Gruzję chciałem zobaczyć zawsze. Samochodem, <laughs> oczywiście, kurde faja. Elo. Jest wspaniały napis Georgia, Georgia. Gdzieś się panowie pytaj, dlaczego czymś takim przyjechałem, po co, dlaczego do Gruzji, mówi, że jest piękna, a on mówi, skąd wiesz? On mówi, że oglądałem na zdjęciach. On mówi, że zdjęcia to nie oddadzą tego, co tutaj mamy. O, i się pośmialiśmy z Wartburga, że ma 43 konie chyba. Jadę na swoją kolejkę. Jest 2:30 czasu tutejszego. Nie wiem, która jest u nas. Dotarliśmy do Batumi. Pierwsze wrażenie Gruzji moje. Nieporządek straszny, ale może tylko ze względu na to, że to jest przygraniczna miejscowość, więc wrażenia mogą być mylne. O, tu mamy hotel jakiś, marzę o kąpieli. No cóż, rozpakowywujemy się, zamykamy Wartburg, idziemy na prysznic.
Także witamy w Gruzji. Do zobaczenia potem. Taki mamy pokój. Jak na kolonii, każdy ma swoje oddzielne łóżko. Ja z początkiem idziemy na miasto, jest 3:00 w nocy, poszukać coś jeść. A Maciek nie chce iść. I tyle w tym temacie.
Bo nie jestem głodny, ale potem jedzą po nocy i potem kurde im brzuch rosną tak jak mi.
Świeży... Tak. Dostajemy tutaj dzisiaj i jutro. Zapłaciliśmy za to 600 zł. Za dwie noce ze śniadaniem, tak?
Proszę?
600 zł ze śniadaniem.
Więcej.
Więcej złotych ze śniadaniem.
Więcej złotych ze śniadaniem.
Okej. No dobra. A hotel jest nowy, ładny, czysty, pachnący.
Jeszcze pachnie nowymi kafelkami.
Farbą pachnie. Także nie wiem, czy wziąć tą kamerę. Zawsze nie brałem i żałowałem, więc może ją wezmę.
O, brudny skill.
Tak.
Proszę ich nie nagrywać, bo są brudne jak Wartburg.